Kochani, zrobiłem sobie hollywoodzki uśmiech w Hollywood. Yy, <laughs> hollywoodzki uśmiech w Turcji. Chciałem wam pochwalić się z moimi nowymi zębami. Wygląda to tak. Nie przejmujcie się, bo ja na początku też byłem wkurwiony. Ale z tym menadżerem, z którym rozmawiałem, on miał ładne zęby. Mówi, że jak wrócisz do Polski, wariacie, dwa tygodnie, bo jest spuchnięte i tak <laughs> wygląda. Nos mam czerwony, bo lecę cały tydzień, bo, bo, bo tak boli, że się nie da, <laughs> musiałem pić. No i piję. Także nosem się nie przejmujcie, wrócę do Polski, czy tam do Niemiec, będzie już dobrze. No a uśmiech jest taki. Na początku, <laughs> na początku byłem wkurwiony, widząc te zęby, ale on mówił, ale patrząc na tego menedżera, to mówi, że, że wrócę do Polski, wiesz, opuchnij, zaspuchnie, to się <laughs> tam, to się yy, wybieli, to że będzie dobrze. No i mówię, no okej, ale tak po chwili sobie myślę, kurwa, on, a, ja ani po angielsku, to próbowałem po niemiecku, ale jego niemiecki to jak mój angielski, no ale sto pięćdziesiąt euro zapłaciłem, ty, a tam, gdzie miałem jechać, miałem <laughs> zapłacić dwa i pół, między dwa i pół trzy tysiące euro. Operacja miała trwać pięć dni, a to zrobili w trzy godziny. <laughs> No i czasowo spoko, finansowo też nie jest źle, ale nie, ocencie, jest ok? <laughs> Jest dobrze? Zejdzie? <laughs> No to w komentarzu macie link do kliniki. Polecam. <laughs> David.